Efektywne zarządzanie magazynem jest kluczowym elementem sukcesu każdego przedsiębiorstwa handlowego. Dlatego warto zwrócić uwagę na narzędzia, jakie oferuje system Comarch E R P Optima, zwłaszcza w zakresie procedur przyjęcia i wydania towaru. Te procedury są niezwykle istotne dla dokładnej ewidencji zapasów oraz usprawnienia operacji magazynowych w Twojej firmie. Zacznijmy od przyjęcia towaru do magazynu. Pierwszym krokiem w tym procesie jest utworzenie dokumentu P Z, czyli przyjęcia zewnętrznego. Można to zrobić w prosty sposób, przechodząc do modułu Handel lub Handel Plus, wybierając listę dokumentów P Z i klikając przycisk Dodaj. Następnie uzupełniamy dane nagłówkowe, takie jak data wystawienia, magazyn docelowy, kontrahent i kategoria towaru. Kolejnym krokiem jest dodanie konkretnych pozycji towarowych. Wystarczy wybrać towar z listy, określić ilość i sprawdzić cenę zakupu. Przed finalnym zatwierdzeniem dokumentu ważne jest, aby dokładnie sprawdzić wszystkie dane oraz ich zgodność z dokumentem dostawy. Gdy wszystko się zgadza, klikamy Zapisz, a stan magazynowy automatycznie się aktualizuje. Wydanie towaru z magazynu przebiega w podobny sposób. Zaczynamy od utworzenia dokumentu W Z, czyli wydania zewnętrznego. W tym przypadku również wchodzimy do modułu Handel czy Handel Plus, wybieramy listę dokumentów W Z, a następnie dodajemy nowy dokument. Uzupełniamy dane nagłówkowe, takie jak data wystawienia, kontrahent i kategoria wydania. Następnie dodajemy towary do wydania, sprawdzając ich dostępność oraz ilości zgodne z zamówieniem klienta. Po ostatecznej weryfikacji zatwierdzamy dokument, co powoduje automatyczne pomniejszenie stanu magazynowego o wydane ilości. Aby jeszcze bardziej usprawnić te procesy, warto rozważyć optymalizację poprzez dodatkowe funkcje Comarch E R P Optima. Na przykład automatyczne generowanie dokumentów na podstawie zamówień znacznie przyspiesza cały proces i minimalizuje ryzyko błędów. Integracja z czytnikami kodów kreskowych umożliwia szybkie i bezbłędne wprowadzanie towarów, co jest niezwykle ważne, zwłaszcza w branżach wymagających szczegółowej ewidencji. Nie można również zapomnieć o generowaniu raportów i analiz, które dostarczają cennych informacji na temat stanie magazynowym oraz rotacji towarów. Dodatkowo procedury w Comarch E R P Optima są ściśle zintegrowane z innymi modułami, co zapewnia spójność danych oraz efektywność procesów. Na przykład dokumenty W Z mogą być automatycznie generowane na podstawie faktur sprzedaży, a P Z z faktur zakupu, co eliminuje potrzebę podwójnego wprowadzania danych.
Bezpieczeństwo i kontrola dostępu to kolejne istotne aspekty. Comarch E R P Optima oferuje zaawansowane mechanizmy, które pozwalają na definiowanie uprawnień dla użytkowników i śledzenie historii operacji magazynowych, co skutkuje większą ochroną danych. Podsumowując, procedury przyjęcia i wydania towarów Comarch E R P Optima są kluczowe dla sprawnego zarządzania zapasami. Wykorzystanie pełnego potencjału tego systemu przyczyni się do zwiększenia efektywności operacyjnej i finansowej Twojej firmy. Zainwestuj w przeszkolenie personelu, a regularna analiza procesów pomoże w ich udoskonaleniu. Dzięki temu Twoje przedsiębiorstwo zyska na płynności operacyjnej, co z pewnością przełoży się na lepszą obsługę klientów i wyższe zyski. Jeżeli potrzebujesz pomocy w optymalizacji tych procesów, warto zwrócić się do doświadczonych specjalistów z firmy neoSmart. Chcesz wiedzieć więcej? Szukasz innych rozwiązań przyspieszających i automatyzujących codzienne zadania? Zapraszamy na bezpłatną analizę, prezentację rozwiązań. Zapraszamy do neoSmart.